Serdecznie witam. <clears throat> Serdecznie witam wszystkich kolegów hodowców na moim filmiku, prawdopodobnie ostatnim. I mam do zaoferowania te dziesięć gołąbków młodych. Problem z... Nie problem, ale a chodzi o to, że nie były przelotowane w tym roku i, i tyle. Są wychowane, są po moich gołębiach rozpłodowych, po dwóch parach rozpłodowych, bo miałem w tym roku mało. I chcę je sprzedać z... Po prostu chcę je sprzedać, hodowlę likwiduję, więc muszę coś z gołębiami zrobić. Lotniki pójdą niedługo do nowego właściciela, a młodym trzeba znaleźć rodziców, mm, rodziców, też nowego właściciela, kogoś, kto się nimi zaopiekuje, więc jeżeli ktoś by był zainteresowany, proszę o kontakt na numer pięćset dziewięć dwieście dwadzieścia sześć trzysta trzydzieści dziewięć. Mówię jeszcze raz, pięćset dziewięć dwieście dwadzieścia sześć trzysta trzydzieści dziewięć. E, powiem tak, oferty chciałbym tu gdzieś z okolic Warszawy, żebyście nie jeździli, bądź e, żebym nie musiał wysyłać gołębi do w inne rejony Polski. Tylko odbiór osobiście mnie ciekawi. Te białe nie są, nie będą na sprzedaż, więc są takimi pupilkami. Dobra, dziękuję za uwagę, do widzenia.